Witam wszystkich. Serwis informacyjno-analityczny jest w kontakcie guru kropka markets. Dziękuję bardzo za pomoc. Wszystkie linki znajdziesz w opisie tego filmu. Porównajmy teraz główne podstawowe wskaźniki spółki China Yuchai International, ticker C Y D. Recenzja powstała na podstawie informacji aktualnych na dzień siódmego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Według klasyfikacji guru kropka markets organizacja China Yuchai International należy do podkategorii Equipment Heavy, w ocenie bierze udział dwadzieścia pięć firm, co jest bardzo reprezentatywne. Zacznijmy od podsumowania danych dla firmy. Przyjrzyjmy się każdemu parametrowi bardziej szczegółowo nieco dalej. Jeśli to konieczne, możesz go wstrzymać. Sugerujemy bardziej szczegółowe przestudiowanie każdego wskaźnika firmy. Dostęp do stołu o strukturze ticker jest całkowicie bezpłatny i otwarty. Prosimy o udostępnienie tej wersji w swoich sieciach społecznościowych. Kapitalizacja rynkowa spółki China Yuchai International wyceniony na i czterdzieści osiem setne miliarda dolarów. Z kapitalizacją rynkową podkategorii wynoszącą trzysta dwadzieścia dwa miliardy dolarów. China Yuchai International ma udział na poziomie sto czterdzieści osiem tysięcy procent i jest jedną z bardzo małych firm w podkategorii. Kapitalizacja bilansowa spółki szacowana jest na jeden i trzy dziesiąte miliarda dolarów. Z kapitalizacją bilansową podkategorii wynoszącą sześćdziesiąt cztery miliardy dolarów. China Yuchai International stanowi udział w wysokości dwa i trzydzieści pięć tysięczne procent. Porównując udziały w wartości wymiennej i księgowej, widzimy, co następuje. Zajęty udział China Yuchai International w podkategorii przy ocenie kapitalizacji rynkowej wynosi sto czterdzieści osiem tysięczne procent. Wartość księgowa wynosi dwa i trzydzieści pięć tysięczne procent. Oznacza to wzrost wartości rynkowej o tysiąc dwieście siedemdziesiąt pięć procent. Ocena udziału spółki w rynku i kapitalizacji bilansowej podkategorii. Dobrze, jeden punkt. Całkowita ocena firmy China Yuchai International zostanie zademonstrowana na końcu filmu. Proszę spojrzeć do końca na logikę analizy.
Zobowiązania finansowe badanej organizacji wynoszą i trzysta siedemdziesiąt siedem tysięczne miliarda dolarów. Zobowiązania dłużne do kapitalizacji bilansowej wynoszą dwadzieścia dziewięć procent kapitałów spółki. Wynik na długach spółki. Dobry, jeden P K T. Stosunek ceny rynkowej spółki do jej zysku wynosi dziewięć i dziewięć dziesiątych. Przy średniej dla podkategorii siedemnaście i pięć dziesiątych jest to wynik o czterdzieści trzy procent niższy od średniej dla tej podkategorii. Ocena wskaźnika wartości rynkowej do jego zysku w porównaniu z podkategorią. Dobrze, jeden punkt. Zysk za ostatnie dwanaście miesięcy wyniósł czterdzieści osiem milionów dolarów. Przewidywane zyski na następne dwanaście miesięcy wstępnie szacuje się na pięćdziesiąt sześć milionów dolarów. I to o szesnaście i dwie dziesiąte procent więcej niż obecnie. Ocena oczekiwanych przyszłych wskaźników zysków w porównaniu z podkategorią. Dobry, pięć dziesiątych punktu. Bilans wartości firmy do przychodów wynosi dwie dziesiąte. Średnia podkategorii wynosi dwa i jedna dziesiąta i jest o dziewięćdziesiąt procent niższa od średniej podkategorii. Ocena kursu giełdy do jej wskaźnika przychodów w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Dobrze, jeden punkt. Przychody za ostatnie dwanaście miesięcy wyniosły dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt milionów dolarów. Oczekuje się, że przyszłe przychody na nadchodzące dwanaście miesięcy wyniosą trzy tysiące osiemdziesiąt milionów dolarów. I to o szesnaście procent więcej niż obecnie. Ocenić przewidywane przyszłe wyniki sprzedaży w porównaniu z wynikami podkategorii. Dobry, pięć dziesiątych punktu. Marża wynosi jeden i osiem dziesiątych procent, przy średniej dla podkategorii dwanaście procent. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi dziesięć i dwie dziesiąte procent. Ocena rentowności sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii, akceptowalna zero P K T. Udział spółki pod względem liczby pracowników w podkategorii wynosi dwa i sześćdziesiąt siedem setne procent. Czyli o tysiąc siedemset cztery procent więcej niż udział kapitalizacji rynkowej. I fakt ten pokazuje brak równowagi ceny wymiany organizacji China Yuchai International, najprawdopodobniej w kierunku niedoszacowania.
Kwota kapitału rynkowego na każdego pracownika organizacji wynosi pięćdziesiąt osiem tysięcy dolarów. Natomiast dla podkategorii tysiąc pięćdziesiąt dwa tysiące dolarów. Różnica między średnią podkategorii a wskaźnikami organizacji wynosi dziewięćdziesiąt cztery i pięć dziesiątych procent. Oszacowanie kapitału rynkowego firmy w przeliczeniu na zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Dobry, pięć dziesiątych punktu. Kwota zysku na indywidualnego pracownika wynosi pięć i dziewięć dziesiątych tysiąc dolarów, przy średniej dla podkategorii sześćdziesiąt i dwie dziesiąte tysiąc dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi dziewięćdziesiąt procent. Oszacowanie zysku przypadającego na pojedynczego pracownika firmy w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Znośny, zero punktów. Udział w przychodach na indywidualnego pracownika organizacji wynosi trzysta dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. W podkategorii pięćset dwa tysiące dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi pięćdziesiąt cztery procent. Oszacowanie przychodów na pojedynczego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Znośny, zero punktów. Akcje krótkie odpowiadają jedna dziesiąta procent, przy średniej dla podkategorii trzy i pięć dziesiątych procent. Jest to ocena ryzyka wystąpienia krótkiego nacisku. Wskaźnik techniczny R S I czternaście pokazuje dla spółki poziom siedemdziesiąt jeden procent China Yuchai International. Dla podkategorii poziom R S I czternaście wynosi około czterdzieści jeden procent. Technicznie rzecz biorąc, prace z podkategorii są oceniane niżej niż China Yuchai International. Porównanie dynamiki kursu akcji spółki China Yuchai International i podkategorii firm. Widzimy, że na przestrzeni ostatnich dwunastu miesięcy notowania spółki China Yuchai International wykazało zmianę o pięć i jedna dziesiąta procent. Wobec zmian cen w podkategorii minus dwie dziesiąte procent. To na pewno nic nie znaczy, ale trzeba o tym pamiętać. Ogólny wynik przedstawia się następująco: pięć i pięć dziesiątych na dziesięć punktów. Średni wynik dla podkategorii to jeden i dziewięć dziesiątych P K T. Jeśli spojrzeć bardzo szeroko na całą giełdę jako całość, widzimy, że średni wynik dla całej giełdy to trzy dziesiąte punktu.
Wobec noty pięć i pięć dziesiątych dla firmy China Yuchai International. Zajrzyjmy do tabeli zamówień, jest ona dostępna. Link do niej znajduje się w przypiętym komentarzu. Tabela zleceń zawiera wszystkie decyzje podjęte przez system informacji o cenach akcji guru kropka markets. Dostęp do tabeli zamówień jest bezpłatny i darmowy. Link w przypiętym komentarzu. Przypominamy, że drugiego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku opublikowaliśmy zarządzenie Serce C I D. System oceny informacji i referencji guru kropka markets. Zapada decyzja w sprawie tego zamówienia. Zamknij transakcję. Efektem jest zysk na poziomie sześć i trzy dziesiąte procent. Bardzo dziękuję widzom za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu pomocy guru kropka markets. Naprawdę jesteście najwspanialszą publicznością na całym świecie.